W poprzednim odcinku <clears throat> poszłam do siedziby. No nie, po prostu kurde. Ale teraz się stąd wydostanę. Może się przekopię. Muszę już iść. Ale no, wykonałem zadanie. Skąd to? Dobrze, Kalino. Dobrze, Kalino, że wykonałaś to zadanie. Jak? Jak? Co? Ej, stary, co tutaj robisz? Co tutaj robię? Co ty tutaj robisz? Ja czekam na autobus, który mnie stąd zabierze. Ja cię mogę stąd zabrać. A jak masz na imię? A przepraszam, jak się pan nazywa? Nazywam się Adam Ciwryj. No to ja się nazywam Tomasz Problem. A! Naprawdę. Nazywam się Tomasz Problem. To ja się nie nazywam Adam Ciwryj. No to... Ty jak się nazywasz? Adam Ciwryj. Aha, okej, no to może mnie pan zabrać? Oczywiście, tylko muszę dać ci w ryj. Bo jestem Adam Ciwryj! Adam Ciwryj! Ała! Ała! A! Ała! A! Ała! Nara, nara debilu. Ej, co jest? Co jest? Ale mnie pobił. Nie czuję się dobrze. Co jest? On gdzieś chce secik. Dobra, włożę go. Ręce do góry, to jest napad. Czemu nikogo tu nie ma? Co jest? Czemu nikogo tu nie ma? Co jest książka? Co jest? Klaudyn Moneta? Co za Klaudyn Moneta?
Dobra, wezmę sobie jakiegoś debrisu. Smithing table. Zatem pora wyrzucić list od Kaliny. Wszyscy wiemy, co jest na nim napisane. Idę do Maka się nażreć. Czemu tu nikogo nie ma? Wezmę sobie Butcher, tutaj Nixon. Ja sobie sam zrobię jedzenie. O, koksik. Dobre. Warto było zmarnować kasę na to. Ha, ale mnie obili. Ła, ła, ła! Co mnie, że nie mogę się bić. Kurde. Wyrzućmy sobie list od Kaliny. Dzień dobry, proszę pana. Może wie pan coś o niejakiej Helenie? Helenie z Radomia? Nie. Ale wiem coś o niejakiej Helenie z Mińska. Jak to z Mińska? Jak z Mińska? Po prostu pochodzi z Mińska. Mhm. Okej. Może mi pan coś o niej zdradzić? Więcej? Ogólnie jestem jednym z jej licznych podwładnych. Łącznie z naszym prezydentem, panem Tomaszem Problem. Aha.
Okej, coś pan jeszcze wie? Wiem jeszcze tyle, że mieszka w tym zamku sąsiednim. Jak to? Przecież zawsze wmawiali nam, że ten zamek to jest dom rodzinny naszego prezydenta, Tomasza Problem. To nie jest jego dom, to jest jej dom. Jak to? Tak to. Więcej nie mogę zdradzać. Jak pan nie może więcej zdradzać? Nie mogę więcej zdradzać, bo zostałem zabity. Dobra. Ach, dowiedziałem się zbyt za dużo, jak na moje nerwy. A więc Kuba wyruszył w świat w poszukiwaniu zamku Heleny z Mińska.